Hej, dzisiaj wspólnie zrobimy bardzo popularny peeling kawowy, czyli peeling, który świetnie działa na celulit i nie tylko, fajnie wygładza skórę, jest idealny, szczególnie na partie dolne ciała, uda, pupa, super. Jedyny minus to trochę brudzi wannę, więc trzeba uważać. To do dzieła.
Do zrobienia mojego peelingu wykorzystałam fus z kawy. Tutaj właśnie <laughs> czekam, aż Michał zrobi kawę. Przeciska ją w aeropresie. I zaraz będę... No i mam fus z zaparzonej kawy. O, tak.
Odciśnięte.
Odciśnięte. Hop!
Chyba.
I teraz zostawiam, żeby przestygły, żeby nie wykorzystać takich gorących. A Michał ma kawę. Mam już tutaj te moje przestudzone fusy po zaparzonej kawie. One są tak grubiej zmielone w młynku. I teraz tak, do tego dodaję trochę cynamonu. Cynamon nie jest składnikiem obowiązkowym. Tego oliwę, może być też inny tłuszcz. I dodaję miód. W niektórych wersjach, aby ten nasz peeling był mocniejszy, zamiast miodu lub prócz miodu jest jeszcze cukier. Ja mam grubo zmieloną kawę, więc dodaję tylko miód. No i to wszystko mieszam. Pięknie pachnie kawą. Zobaczcie, powinna być taka papka, no taki jak taki mokry piasek nad morzem, taki zaraz przy brzegu. O. Widzicie te kawowe grudki? Mam nadzieję, że to w miarę dobrze widać. <laughs> Pokażę Wam na ręku mniej więcej, jaka to jest konsystencja. Kolor taki. I to są naprawdę takie fajne grudki, którymi no, świetnie można wymasować całe ciało. O, także miłej kąpieli Wam życzę. No i pięknie pachnącej kawą. Mam nadzieję, że znacie ten peeling, a jeżeli nie, albo o nim zapomnieliście, no to wiecie, co robić. Pa!